Dzisiaj gościmy w Centrum Medycznym MML Michała Sobiecha. Cześć.
Cześć, Mano.
Zawodnik MMA, ale też dietetyk. Kto jeszcze?
<laughs> Ostatnio ponoć się trochę kucharz, ale raczej tak, no mam takie dwie profesje, nie? Z jednej strony zajmuję się zdrowiem, bo już nie mówię tylko, że jestem dietetykiem, ale i z drugiej strony jestem zawodnikiem.
No właśnie, określasz siebie jako takiego health doktora, tak? Doradcę? Health coacha, okej.
No, tak, dokładnie. No. Wiesz co, ze względu na to, że jakby określenie dietetyk określa kogoś, mnie się tak kojarzy moim klientom z kimś, do kogo idziesz, dostajesz jadłospis. A jakby u mnie jadłospis to jest jakieś tam 10% tego, co ja robię, nie? Gdzieś dużo pracujemy z moimi klientami na szerszym polu, jakby to nasze zdrowie zależy od wielu elementów, nie tylko od jedzenia, nie? Od higieny pracy, snu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, różnych elementów, więc zajmuję się tym tak całościowo.
Co było pierwsze, sport czy fascynacja dietetyką? Bo zakładam, że od tego się zaczęło, tak?
Pierwszy był sport i przez to, że chciałem być lepszym sportowcem, zafascynowałem się po prostu żywieniem, bo sam zmieniłem żywienie, zaobserwowałem te x lat temu, jak duże znaczenie to dla mnie ma i jak dużą zmianę na mnie wnosi w mój sport. No i potem zaczęły się studia, jakieś tam kursy i tak dalej, i tak dalej, no i jestem.
A ta przygoda ze sportami walki od czego się zaczynała? Karate? Coś innego?
Nie, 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 to było od razu, ja jestem pierwszym pokoleniem Pudziana, nie? Pudzian Najman i jak było boom w Polsce te 13 lat temu, jakoś tak, no to ja jestem tym pokoleniem, więc to było od początku MMA, chwilkę wcześniej, taki liźnięty kickboxing, jakieś parę miesięcy, ale to było od początku MMA.
Pokolenie Pudziana, czyli wytłumaczmy, obejrzałeś walkę Mariusza Pudzianowskiego z Marcinem Najmanem, tak ci się spodobała, że postanowiłeś trenować KSW, jak to się śmieją niektórzy.
Dokładnie tak było. No już jakby przed tą walką było bardzo głośno o MMA i myślę, że myśmy, nie wiem dokładnie, czy to było po walce, czy to było, ale to był mniej więcej ten okres, nie? Myślę, że jakieś tam parę miesięcy może różnicy.
Spodziewałeś się, że Pudzian tyle w tym MMA się będzie bił, taki delikatny off-top, ale no minęło tyle lat, a on dalej gdzieś, wiesz, bije się na największych galach.
Myślę, że jak wszyscy spodziewałem się, że to się skończy dużo, dużo szybciej, nie? Ta kariera. No Mariusz jakby jest tytanem roboty. Myślę, że czegokolwiek byś nie złapał, złapałby się, nie wiem, konstruowania promów kosmicznych, to finalnie by doleciał na tego Marsa, jakby mu życia wystarczyło i funduszy, nie? Więc jakby może zawodnikiem nie jest jakimś świetnie wybitnym i w ogóle niesamowitym technicznie, ale ma to coś, czego wielu ludziom brakuje. Myślę, że ta jego zdolność do tworzenia, do jakby wzięcia odpowiedzialności za swoje życie, tą jego zdolnością można by było podzielić, nie wiem, setkę innych ludzi, nie? I oni i tak by osiągnęli poziom, wiesz, top wysoki w czymkolwiek, czego byś nie złapali.
Porównałbym cię do Pudziana, bo może nie chodzi o gabaryty, ale też masz taką rutynę, że wstajesz bardzo wcześnie rano, że ta dyscyplina jest dla ciebie kluczem, gdybyś mógł o tym nieco opowiedzieć, bo wiem, że budzisz się chyba o 4:30, tak? 4:50.
Okej, research był zrobiony. <laughs>
Nie ukrywajmy, znamy się nieco, tak? Mieliśmy okazję prywatnie trochę porozmawiać. Mamy się w mediach społecznościowych, więc siłą rzeczy widzę, ale oczywiście chętnie cię śledzę.
Wiesz co, tak, ja generalnie jestem ogromnym śpiochem i najtrudniejszą rzeczą w życiu nie jest jakaś tam praca, obowiązki, była dla mnie praca, obowiązki, treningi, tylko było po prostu wstawanie rano, nie? I jakby doszedłem do tego, że lubię, że przyjemność sprawia mi pokonywanie własnych granic i robienie tych rzeczy, które dla mnie są bardzo trudne. I tak naprawdę od 2 lat walczyłem z tym, żeby zacząć wstawać po prostu wcześniej. I finalnie najpierw to była gdzieś tam 6:50, potem 5, coś tam, mówię, dobra, 4:50 to będzie moja godzina, o której będę wstawał. I jakby udawało się, nie udawało się. Był tydzień, że był jakby streak zachowany, potem znowu się rozwalał ten rytm. Generalnie finalnie udaje mi się to utrzymać, ale co mi to w ogóle daje? No bo to jakby wstawanie i nic więcej. Daje mi to zachowanie pewnego rytmu, nie? Daje mi to to, że moje ciało wie, że o tej godzinie wstajemy rano i zabieramy się do roboty, a o tej godzinie idziemy spać i przełączamy się w tryb regeneracji, nie? Więc jakby ta dyscyplina umożliwia mi po prostu osiąganie, robienie, nie ma jakichś przypadkowych rzeczy, nie lubię, nawet teraz po walce, już powiedziałem w niedzielę, dobra, jemy 10 tysięcy kalorii, chociaż i tak finalnie zjadłem Snickersa i chipsy na sorze, bo spędziłem pół dnia na sorze, ale od poniedziałku już jakby do mojego trenera i dietetyka mówię, ja chcę plan, ja chcę mieć zachowane, bo jak się rozjadę z tym wszystkim, to będzie mi ciężko wrócić. I to nie tylko jakby w aspekcie sylwetkowym, wagowym, ale też ogólnie pracy, jakby tego, co ja chcę robić, jaki chcę być, że ja chcę tworzyć, jakby rozwijać się, a nie po prostu gnić, nie? Więc jakby ta dyscyplina daje mi po prostu możliwość rozwoju, osiągania.
Super ciekawe, wspomniałeś o walce, która była w ostatnią sobotę. Gdybyś mógł o tym opowiedzieć, być może nie każdy to starcie widział, jaka to była gala, z kim się biłeś i co tam się stało, że jesteś dzisiaj w Centrum Medycznym MML.
Tak, to był 23 września 2023 roku.
Tak jest.
Gala Silesian MMA, czyli gala, na której miałem przyjemność zadebiutować 5 lat temu z Sebkiem Rajewskim. Walka na Silesianie ze zgodą KSW, jakby nie mogliśmy trochę dogadać terminów. KSW pozwolił mi walczyć poza organizacją. Walka z Sylwestrem Hasnym, z 10 lat starszym rywalem prawie, 15, 13 walk, tak? Bardziej doświadczonym, bo Sylwek miał 19 walkę zawodową, ja miałem 5. albo 6. Tak, mam 5-1 teraz, czyli 6.
Tak jest.
Więc 3 razy bardziej doświadczonym rywalem. Może nie wybitym technicznie, ale jak mi powiedział Dawid Popłowski, jak byłem w Łodzi, To będzie ciężka walka. I jeszcze wiedziałem, że to będzie ciężka walka, ale nie wiedziałem, że będę się bił z kimś, kogo trzeba dosłownie zamordować w klatce. Nie wiem, czy widziałeś walkę, czy nie widziałeś. Jakby Okej, jakby ja mam wrażenie, mój team ma wrażenie, mój management ma wrażenie, że ilość łokci i kolan, które tam weszły czystych na twarz, łokci takich bitych jak Gamer gdzieś tam bił na końcówkę żeber, jakby wyłączyłoby 5 innych rywali, a on leżał jak na wczasach na plaży w Sopocie.
Przyznaję bez bicia, że nie.
Więc była to dla mnie mega trudna walka, mega fajna, cieszę się, że udało nią wygrać, bo po pierwszej minucie był plan walki w stójce, po pierwszej minucie, po dwóch ciosach widziałem dwóch sylwków. No i musieliśmy zmienić plan, musiałem zmienić szybko plan i generalnie walka była toczona w parterze, w kontroli z ciosami, nie? Więc był to bardzo trudny pojedynek dla mnie, a i cieszę się, że udało mi się, pomimo tego, że byłem solidnie ranny, wiesz, jakby okiełznać te wszystkie te emocje i spokojnie jakby po prostu zmienić plan, przeładować magazynek i iść po swoje dalej. Więc trudna, ale mam wrażenie, że bardzo, bardzo kształcąca. O, tak.
I zwycięska przez decyzję.
Tak, no 3 rundy, jednogłośna decyzja, więc jakby 100% wygrana przeze mnie. A jeszcze właśnie wracając do tego, dlaczego tu jestem, no to jestem dokładnie przez to, że prawdopodobnie doszło do jakiegoś uszkodzenia oczodołu. Tak mnie nastraszono na sorze. Mam nadzieję, że uraz nie będzie tak poważny. Co prawda w walce przez chwilę widziałem podwójnie, ale teraz nie mam żadnych problemów ze wzrokiem. Tak naprawdę czekamy gdzieś na wynik rezonansu. Doktor gdzieś tam się uśmiechał, że raczej wszystko jest ok, więc liczę, że będzie ok, ale nie powiem, że jestem trochę zestresowany.
No tak, oko podbite, MMA nie jest prostym sportem. Nie masz czasem takich myśli, że może żal tego zdrowia?
Przed chwilą rozmawiałem z moim kumplem przez telefon i mówi, po co ty to robisz, nie? Oczywiście, że mam i są takie momenty, że właśnie na przykład wygrywasz i jesteś na takim, wiesz, topie, szczycie, jakby ilość endorfin, dopaminy, wszystkiego w twoim mózgu jest na ogromnym poziomie i nagle kończysz na sorze sam z rozwalonym okiem, ktoś cię straszy, że masz nerw jakiś tam, może mięsień wzrokowy zawinięty o odłamki kostne i ty pękasz. I dosłownie jakby, no ja po prostu rozryczałem się jak dzieciak w niedzielę i mówię, po cholerę mi to.
Tak.
I to są takie momenty, że jakby taki nie do końca świadomy w to trochę amoku, na tym takim dole, że tak powiem, jak ćpun bez narkotyku, podejmujesz taką pustą decyzję, że nie, kończę z tym. No ale jakby potem zaczynasz się wyspać, odpoczywasz chwilę i mówisz, no jakby nie było tego, zapominasz o tym. Więc tak, są takie momenty, nie?
Nie jesteś pierwszy raz w Centrum Medycznym MML. To jak się stało, że tutaj trafiłeś? Jaki miałeś wcześniej uraz?
Jaką pomoc otrzymałeś?
Po programie tylko jeden, gdzie Karol Wessling złamał mi łokciem nos. Trafiłem tutaj od razu, po prostu miałem pogruchotane kości w nosie, więc już to było 3 lata temu bodajże. Tutaj ekipa z MML-u poskładała mi ładnie nosek. I jakby nie było innego miejsca, na którym byśmy się zastanawiali. Od razu był telefon do menadżera, do Kornika. Artur gdzieś tam wszystko szybciutko pozałatwiał, no i tak naprawdę jest czwartek, ja już jestem i mam nadzieję, że będę tylko dzisiaj i wpadnę na kontrolę za miesiąc.
No bo słyszałem, że jutro masz plany, żeby wyjechać na jakieś dłuższe wakacje, tak?
Właśnie nie do końca, ja powiedziałem na Instagramie dzisiaj, że w piątek, ale generalnie to jest poniedziałek. I duża grupa osób mnie postraszyła, że jak mam taki uraz, to nie będę mógł lecieć. No ale na razie jakby nie chcę nic więcej mówić, bo nie wiem, co się wydarzy. Mam nadzieję, że w poniedziałek, czy tam we wtorek wrzucę stories z trochę cieplejszego miejsca na świecie.
Tajlandia.
<laughs> Tak, dokładnie Tajlandia.
Jaka miejscówka dokładnie? Bo byłem w grudniu ubiegłego roku, no i przepiękne miejsce.
Lecimy na Phuket. Ja byłem też w zeszłym roku na Phuket, na tam dolne wybrzeże, czyli na Rawai. Lecimy, Jezu, mówię tak jakby to... Okej. Ja już trochę się pogodziłem z tym, że nawet nie polecę, wiesz, że gdzieś tam załatwialiśmy, co tam przebukowanie i tak dalej, ale jakby chcemy pozwiedzać wyspy plus cały Phuket, mamy prawie że miesiąc, więc mam nadzieję, że się uda.
Mając ten połamany nos, cierpiałeś na przykład na problemy takie, wiesz, typu bezdech senny, ciężej ci się oddychało, jak to wyglądało? Długo chodziłeś z połamanym, zanim tutaj zostałeś naprawiony?
Wiesz co, nie, to było 4 dni tak naprawdę. Ja szybciutko po programie, po 4 dniach byłem tutaj i byłem zoperowany, więc najpierw miałem i tak spuchnięty, że nic nie czułem. Po samym zabiegu nie zapomnę do końca życia wyciągania opatrunków z nosa, bo to jest jakby, to jest przeżycie bardzo bliskie temu, jakby ktoś wziął skalpel i ci tak po duszy po prostu drapał. To jest tak intymne przeżycie i bolesne. No ale finalnie jakby po tygodniu chyba ściągnęliśmy opatrunki, wszystko było super. Jakby żadnych problemów oddechowych, nos sprawny, wydolność na poziomie, na którym była albo nawet lepsza, chociaż na pewno jest lepsza, a to jakby pewnie tutaj wiele też wątków. Więc szybciutko wróciłem do siebie bez żadnych problemów.
W tej chwili wiesz, że jestem w temacie, widzę, że każdy zawodnik mocno o to dba i większość osób robi sobie tę operację nosa, żeby po prostu lepiej oddychać, a dzięki temu lepiej walczyć. Też to zauważasz?
Tak, no nawet mój przyjaciel Filip teraz, który będzie się bił o pas Babilonu, też już ma zaplanowaną operację po swojej walce, więc no jakby wiesz, to jest tak jak masz, nie wiem, przewód paliwowy w samochodzie. Jak masz dwa i jeden jest nagle niedrożny, no to paliwa jest mniej, więc mocy jest mniej. Jakby proste jak 2 plus 2.
Kiedy powrót do KSW? Bo walka wygrana, więc jak rozumiem.
Tak. Jakby myślę, że Styczeń, jakby bez zbędnych ceregieli, nie? Że wszystko będzie git, lecę, wracam, robimy off-camp, camp i styczeń.
Słyszałem o tej styczniowej gali, ale więcej zdradzać nie będę, natomiast szykuje się bardzo fajna karta. Patryk Kaczmarczyk będzie się bił 11 listopada w Radomiu. Znacie się doskonale, bo miałeś przyjemność skrzyżować z nim rękawice. Jakbyś typował jego walkę z Rudkiem?
O, wiesz, sercem Patryk, naprawdę, bo...
Czyli nie ma między wami złej krwi?
Nie, co ty, my tam jakby od razu po walce gdzieś jakby utrzymaliśmy dobry kontakt. Ja jestem jakby takim zawodnikiem, mi zależy na tych kontaktach z ludźmi, z którymi się biję, bo ja ich po prostu szanuję, nie?
Jasne.
Więc sercem Patryk, ale kurczę, no Rutek umiejętnościami, doświadczeniem. Wiesz co, ja bym typował takie 57 do Rutka na 43 na Patryka procent.
Okej.
<laughs> No tak bym dał tą walkę.
A twój cel, jeżeli chodzi o KSW, poza oczywiście kolejną walką, na przykład gdzie byś chciał być w KSW za 2 lata?
Plan jest taki, że za 2 lata robię pas i to jakby nie mówię tego pierwszy raz, taką gdzieś mam wizję. Skończyłem pasję kontuzji, dość długą drogę. 3 walki w roku, najbliższym. Nie wiem, gdzie dokładnie będę, ale mniej więcej za 2 lata będę gonił z pasem.
Kategoria wagowa bez zmian, jak rozumiem. Czy nie? <laughs>
Wiesz co, teraz robiłem walkę w 70 i to jest jakby bardzo świeży temat.
I dobrze się czułeś, jak rozumiem.
Czułem się dobrze, robienie wagi nie było tak problematyczne jak do 6-6. Fizycznie, mimo tego, że Sylwester jest chłopem, który jest już starszym facetem, który jakby dysponuje nie tą tylko siłą taką zbudowaną, ale tą taką prawdziwą męską. Czułem się, że jestem silniejszy i generalnie wszystko tam, wszystkie aspekty fizyczne grają. Więc na pewno ten temat jeszcze musimy przegadać jakby z teamem i tak dalej. Nieważne w jakiej. W jednym, w drugiej albo w obu, zobaczymy.
Okej. Myślisz, że udałoby ci się jeszcze kiedyś spotkać z Saladinem Parnasse, czy on już wtedy w KSW nie będzie? Jest to takie twoje marzenie w którejś z tych kategorii wagowej, o których myślisz?
Nie, w ogóle nie myślę o nim. Jakby nie będę ukrywał, że trochę nie przepadam za nim.
Dlaczego? To dopytam.
Dodając pikanterii.
Moją rolą jest pytać, tak.
Jakoś tak mi nie przypadł do gustu. <laughs> Po prostu, chyba te jakieś takie wszystkie zachowania i tak dalej. Po prostu mi nie przypadł.
Jasne.
Nie myślę o nim, nie myślę o nikim, z kim bym się chciał bić. Dajcie mi po prostu, jakby zróbcie mi drogę, ja będę się bił z kim trzeba. Nie mam tam, że nie wiem, Robert, Rutek, Patryk, czy to 70, czy jakby ja chcę się bić. <laughs>
Rozmawiałem ostatnio z topowym zawodnikiem KSW. Mówił, że jego ciało regeneruje się, dochodzi do takiej pierwotnej sprawności, tak bym to nazwał, po zbijaniu wagi około miesiąca. Jesteś specjalistą, jeżeli chodzi o żywienie. Zgodzisz się z tym, jak bardzo obciążające jest robienie wagi dla zawodnika?
Nie powiesz mi, z kim rozmawiałeś, ale powiesz może z jakiej kategorii, bo jakby istotne będzie, jak ten proces cały wygląda, nie? Jeżeli jesteś zawodnikiem, załóżmy kategorii 70 kg i zbijasz w ostatni, nie wiem, w ostatni tydzień 13 kg, to prawdopodobnie jest to tak duży procent utraty masy ciała, że deficyty, które będą powstawać i zaburzenia, będą wymagały czasu, nie? Żeby to wszystko poskładać. Jeżeli robisz to mądrze i to jest, nie wiem, 7-8 kilo w ostatni tydzień nawet, co i tak jest dużo, wtedy 70, to prawdopodobnie po dobrej rekuperacji, dobrym nawodnieniu, zadbaniu o elektrolity, potem jakby fajnych tygodniu, dwóch, albo nawet tygodniu, twoje ciało prawdopodobnie będzie w stanie, że tak powiem, wyjściowym. Więc uważam, że to jest dużo, Może ta osoba też wzięła pod uwagę, wiesz, jakieś urazy po walce, generalnie też, że trzeba odpocząć fizycznie, psychicznie i tak dalej. Z tym się zgodzę, że miesiąc to jest taki fajny czas na taki off-camp, żeby zwiększyć ilość kalorii, zwiększyć ilość białka, odżywczość diety i tak dalej, zadbać o te wszystkie takie, naprawić to ciało i ducha, nie? To z tym się zgodzę, ale no to wiem, że często, gęsto, nawet na poziomie pro walko pas, bo mam przyjemność prowadzić takie osoby, tam jest padaka i po prostu walka taka, że jakby nie wykorzystują tej wiedzy, którą mamy, nie?
To teraz nie pytam o tę sytuację, ale kogo prowadzisz, z kim współpracujesz jako właśnie dietetyk?
No chociażby teraz z topki, no to jest Tomi Romanowski, który miał...
Tak. Mówi o tobie często człowiek.
Tak, który miał często problemy z tym dobijaniem tej wagi. Teraz jakby wszystko jest na zicher. Kolejna nóweczka, która wchodzi do KSW, no to jest chociażby Rafał Haratyk z dużych nazwisk. Fifi, który zaraz będzie miał pas Babilonu. I myślę, że to są takie... Jest jeszcze parę osób.
A powiedz, Tomi Romanowski zejdzie kategorię niżej do Bartosa? Spotkają się, jak sądzisz?
On na pewno jest w stanie to zrobić.
Okej.
Jakby z mojej wiedzy, bo my robimy tą kategorię teraz bez problemu, tak, totalnie. Więc to musi być jego decyzja, nie? Że on to robi, jakby dopinamy wszystko i na pewno jest w stanie to zrobić, no ale to już, czy to się wydarzy, czy nie, to nie moja broszka.
Super fajne smaczki. Michał, zdrowia życzę.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki wielkie, super cię było zobaczyć. Dziękuję. Dzięki. Dzięki.